Ten wynik Konfederacji miałby się utrzymać, to potencjalnie jest ona w stanie być ewentualnie, mieć zdolność koalicyjną z Prawem i Sprawiedliwością. I to nie jest dobra informacja dla całej koalicji, ani dla Polski.
Włodzimierz Czarzasty i Robert Biedroń powinni podać się po tym, co się stało w niedzielę, do dymisji.
Myślę, że oni muszą sami sobie najpierw odpowiedzieć na to pytanie, bo to są ich decyzje. To skupianie się właśnie na dużych miastach, tam gdzie mamy poparcie, dlatego że mamy duże poparcie, robi się trochę kręceniem się za własnym ogonem.
Wraz z przemijaniem kolejnych miesięcy od przejęcia władzy przez koalicję rządzącą zaczęło się odliczanie. Jedni wyczekują kolejnych zmian, które miałyby rzekomo przywrócić praworządność w naszym kraju. Inni spoglądają w przyszłość, zastanawiając się, kiedy nastąpi upadek tego politycznego imperium. Dlatego właśnie przyjrzymy się dzisiaj kilku wypowiedziom naszej ulubionej przedstawicielki Lewicy. Zastanowimy się nad tym, czy jest to koniec dopiero co powstałego porządku, zobaczymy, co politycy koalicji mówią w kuluarach o Lewicy i zastanowimy się, czy czekają nas dymisje. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu 3 słowa do rządzących. 1, 2, 3. Napisane? No to lecimy. Wyniki wyborów do Europarlamentu podcięły skrzydła niejednemu politykowi koalicji rządzącej. Mimo tego, że przez długi czas cieszyli się niemałym poparciem wśród sporej części społeczeństwa, minione głosowanie postawiło pod znakiem zapytania przyszłość zjednoczonych ugrupowań. Zaczęło ponownie przebijać się jedno nurtujące pytanie: czy wchodzimy w czas, kiedy będziemy obserwować powolny upadek tego imperium?
Czy po wyborach do Parlamentu Europejskiego rządzącej koalicji grozi rozpad? Tak czy nie?
Nie.
Nie odpowiada nasz gość. Czekamy na Państwa opinię. Zapraszam na Radio ZET.pl. Rzeczywiście nie grozi? Przecież mówi się, że dopiero się zacznie.
Jesteśmy przez pół roku dopiero w rządzie, więc myślę, że za wcześnie oceniać wszystkie postulaty, które obiecywaliśmy i które są na finiszu, na przykład związki partnerskie, jeżeli chodzi o Lewicę. I po to jesteśmy w rządzie, żeby to dowieść.
Na finiszu są związki partnerskie. Trzecia droga się zgodzi?
Myślę, że w tym tygodniu będziemy mogli to już ogłosić.
A naprawdę pani rozmawiała z przedstawicielami PSL-u?
Rozmawiałam z przedstawicielami naszymi w rządzie. W sobotę jest Parada Równości w Warszawie. Myślę, że to będzie też dobra okazja, żeby o tym powiedzieć, ale nie wyprzedzajmy, nie ja jestem ministrą równości, także myślę, mam taką nadzieję, myślę.
Ale to bardzo ciekawe. Czy to znaczy, że jest zgoda koalicji na wprowadzenie związków partnerskich?
Jest zielone światło. Tak.
Jest zgoda?
Tak.
To zaskakujące. Jak wam się to udało?
No udało się właśnie poprzez bycie w rządzie.
Co do upadku, jest on prawdopodobny. Nie jest natomiast pewny. Jest to jedynie spekulacja wynikająca z pewnych kłopotów, z którymi zmagają się rządzący. Warto mieć jednak taki scenariusz na uwadze, szczególnie że mówimy o kolaboracji kilku partii, które w wielu obszarach diametralnie różnią się poglądami, co wychodziło już wielokrotnie na jaw. Jeżeli natomiast mówimy o związkach partnerskich, to dla wielu propozycja lewicy może być niemałym zaskoczeniem. Bądź raczej to, że koalicja jest rzekomo skłonna to klepnąć. Taka zmiana Oznaczałaby, że pary, zarówno heteroseksualne, jak i jednopłciowe, będą mogły legalnie zarejestrować swoje partnerstwo. Rzecz jasna, słowa to jedno, a czyny drugie. Rządzący mieli już okazję pokazać nam, że dotrzymywanie obietnic nie jest ich mocną stroną. Ponadto sugeruje się nawet, że cała lewica nie jest przez swoich wspólników brana szczególnie na poważnie.
Europejskiej Lewicy to ostateczne potwierdzenie, że zrobili z tej partii żałosny family business, który na naszych oczach idzie do piachu przez fatalne zarządzanie panów liderów. To jest koniec tej formacji. Ich już nie ma. Tak o was myślą politycy Platformy.
No, anonimy z tego, co pan powiedział, w związku z czym trudno mi się odnosić.
Nie przejmuje się pani tym.
No wie pan, no nie będę się odnosić do anonimów po prostu.
Może się boją powiedzieć prosto w twarz.
No to nie wiem, dlaczego się boją. To jeżeli są tacy fajni, wspaniali, potężni, to niech to powiedzą po prostu pod nazwiskiem, jeżeli faktycznie mają takie przemyślenia. Ja nie zwykłam odpowiadać na anonimy, również ja nie udzielam nigdy anonimowych wypowiedzi.
A nie boi się pani? Okej.
Zrozumiała jest tu nawet postawa Żukowskiej. Ma pewnie świadomość tego, że niemal każdy polityk obecny w naszym rządzie spogląda na poczynania partii z przymrużeniem oka. Szansa na to, że ktoś byłby skłonny wyjść z takim stanowiskiem, jest więc realna. Milczenie w takiej sytuacji jest złotem. I z taką radą powinni dalej iść przez życie przedstawiciele lewicy. To właśnie słowa są największym problemem tych polityków. Raz jest to ich nadmiar, a raz ich brak. Ponoć to właśnie to drugie przyczyniło się do katastrofy wyborczej partii.
Wynik Lewicy w niedzielę ktoś odpowie?
Wszyscy odpowiadamy, dlatego że to jest wizerunek całej partii i musimy sobie uczciwie odpowiedzieć na pytanie, co zawiodło, czy zawiodła kampania, czy zawiodły inne rzeczy. Po części myślę, że kampania, bo to była w sumie czwarta kampania robiona w bardzo podobny sposób, a dużo się od tego czasu zmieniło. Bo mówię jeszcze o poprzednich kampaniach, jest, no, piosenka Lewicy bardzo fajna jest i super wesoła, tylko że chyba nie przystaje do obecnych czasów na przykład.
Jaki był największy błąd tej kampanii? Co poszło nie tak? Co było fałszywego w tej piosence?
No ona po prostu była z innych czasów, rezonowała z innymi emocjami, które w 2019 roku były aktualne, spotykały się z takim dobrym przyjęciem, a teraz myślę, że największym tematem kampanii było bezpieczeństwo i to nie tylko bezpieczeństwo dotyczące granicy, ale też bezpieczeństwo socjalne, energetyczne, dotyczące po prostu przyszłości.
Faktycznie, nie dostosowali się najlepiej do panujących realiów, ale czyja jest to wina? Lewica powinna być partią, która słucha głosu ludu, a tego ewidentnie zabrakło w ciągu ostatnich miesięcy. Nie tylko nie słuchali, byli kompletnie głusi na słowa krytyki. Nawet jeśli do nich docierały, to nie tłumaczy to ich postaw. Oznacza to, że zwyczajnie ignorowali swoich wyborców. Nie trzeba się polityką bardzo interesować, by zauważyć, że tendencje wyborcze we wspólnocie ulegały zmianie. Po co im trzymać się tak ściśle swoich przekonań, skoro nie odpowiadają one wyborcom? Jest to absolutnie niepolityczna postawa. Na tym polega bycie przedstawicielem, by reprezentować interesy Polaków, a nie własne i wybranych grup społecznych. Te porażki dosięgły ich nawet tam, gdzie było to najmniej spodziewane.
Nie zdobyła pani mandatu na Mazowszu. To pani osobista porażka?
To jest trudny okręg dla Lewicy. Mówiąc szczerze, traktowałam tę kampanię jako możliwość zapoznania się bezpośrednio, blisko z innym terenem niż tym, z którym do tej pory startowałam, z wielkiego miasta, z Warszawy. I to mi dużo dało, dużo wiedzy, którą mam nadzieję, że będę mogła wykorzystać także sugerując jakieś rozwiązania strategiczne, programowe. Mam po prostu dużo głosów, które są zupełnie innymi głosami niż te w Warszawie. I uważam, że między innymi jeżeli chodzi o kampanię wyborczą i to, co robiła Lewica, to skupianie się właśnie na dużych miastach, tam gdzie mamy poparcie, dlatego że mamy duże poparcie, robi się trochę kręceniem się za własnym ogonem, bo nigdy nie będziemy mieli większego poparcia tam, gdzie...
Samo województwo owszem, ale mieli ogromne pole popisu, czego nie powinni się wyrzekać. Mowa o Warszawie, która jest największą aglomeracją Mazowsza i w której do tej pory mogli znaleźć niemałe poparcie. To jest prawdziwa porażka, że nie udało im się uzyskać lepszych wyników w stolicy. Jeżeli już nawet tam ich elektorat się kurczy, to nie ma dla nich żadnego wytłumaczenia. Kto więc poniesie za to konsekwencje? Włodzimierz Czarzasty, współprzewodniczący Lewicy, stoi w obliczu potencjalnej dymisji po niepowodzeniu, gdzie Lewica zdobyła tylko 6,3% głosów. Czarzasty, podobnie jak Żukowska, przyznał, że popełniono wiele błędów, takich jak niewłaściwe ułożenie list wyborczych i nieprzemyślane propozycje dla różnych grup społecznych. We wrześniu mają być przeprowadzone szczegółowe badania i analizy, które pomogą podjąć decyzje dotyczące dalszych kroków partii. Stąd też zaczął pojawiać się pomysł, by pociągnąć bardziej znaczące postacie w partii do odpowiedzialności za porażkę. W końcu Parlament Europejski dla partii, która tak silnie stoi za wartościami wspólnoty, powinien być ważnym celem. Sprawa, podobnie jak i sam elektorat, zostali zbagatelizowani przez przedstawicieli ugrupowania. Czy więc powinniśmy podjąć się bardziej stanowczych kroków?
Włodzimierz Czarzasty i Robert Biedroń powinni podać się po tym, co się stało w niedzielę, do dymisji.
Myślę, że oni muszą sami sobie najpierw odpowiedzieć na to pytanie, bo to są ich decyzje.
A pani sugerowałaby im, żeby podali się?
Ja bym sugerowała, żeby na spokojnie przemyśleć, jakie ewentualnie zmiany zaszłyby w związku z jakimiś przetasowaniami kadrowymi. Jesteśmy cały czas w rządzie, w którym dużo rzeczy jeszcze mamy do wynegocjowania.
No bo ktoś odpowiada za ten wynik, pani poseł.
Dużo rzeczy z naszymi partnerami. Sztab wyborczy, no szefową sztabu Katarzyna Kotula.
A kto był szefem sztabu wyborczego? Ona powinna odpowiedzieć?
No jeżeli uznajemy, że kobiety pełnią funkcje kierownicze i biorą za coś odpowiedzialność, to no tutaj nie ma się co podawać do dymisji, bo ten sztab już zakończył swoją działalność. Natomiast Katarzyna musi przemyśleć, czy dobrą ekipę zbudowała w tym sztabie i czy I czy taki zespół odpowiadał właśnie na te wyzwania, które stawiali przed nami wyborcy i wyborczynie.
No, nie ma żadnych konsekwencji wobec szefowej sztabu.
Sytuacja pani Kotuli z jakiegoś powodu została tutaj nieco inaczej zinterpretowana. Dlaczego mówiąc o Biedroniu i Czarzastym, pani Żukowska mówi, że to ich sprawa, podchodzi do tematu z dystansem, a kiedy pojawia się temat Kotuli, zaczyna mówić o kobietach i śmieje się z samego pomysłu dymisji. Może jest to nadmiernie drobiazgowa analiza, jednak zauważmy, że zmiana w podejściu była zauważalna. Lewica zmierza w coraz bardziej niepokojącym kierunku. Wielce prawdopodobnym jest też to, że ich podróż może się niebawem skończyć. Od dawna pojawiają się głosy mówiące o tym, że lewica z czasem może zacząć zmagać się z bardziej znaczącymi problemami wewnętrznymi. Sytuacja nie tylko w środku ugrupowania jest chwiejna, ale także na zewnątrz. Partia stale stoi w cieniu większej, która zawsze ma ostatnie słowo w odniesieniu do podejmowanych decyzji. Jest brana bardziej na poważnie i cieszy się większą popularnością i szacunkiem w oddanym jej środowisku. Pojawia się więc znak zapytania nad tym, czy w pewnym momencie problematyczna, mniejsza partia nie stanie się pożywką dla większej.
Co zrobicie, żeby Donald Tusk was nie połknął?
To jest wszystko liczone wspólnie.
Czy będzie jeszcze więcej praktykowania takiej zasady odróżnij się za wszelką cenę albo zgiń?
No, na pewno musimy się odróżniać, bo wyborcy muszą mieć powód, dla którego będą głosować akurat na nas, a nie na inne ugrupowania, nie na przykład na Koalicję Obywatelską. Mamy sporo rzeczy, w których
Czy lewica w ogóle jest w Polsce potrzebna, skoro jest Koalicja Obywatelska i ma wiele postulatów lewicowych?
ma wiele postulatów lewicowych, jeżeli chodzi o prawa człowieka, chociaż też nie wszystkie, bo na przykład nie ma równości małżeńskiej, ale nie ma tych postulatów społecznych i nie ma tej drugiej nogi takiej. To jest partia moim zdaniem nadal mocno neoliberalna.
Fakt. Nawet koalicja nie jest jeszcze swoimi postulatami tak skrajna jak nasza lewica. Partia ma małe szanse wtopić się w inne ugrupowanie, bo z reguły stają w opozycji względem głosu większości. Są kłopotliwi, mało ugodowi i konfliktowi. No i oczywiście przedstawiciele nierzadko popisywali się swoją wątpliwą elokwencją. Koalicja zdaje sobie sprawę z tego, że nie musi pobłażać lewicy.
Rząd nie realizuje postulatów lewicy, tak czy nie?
Na ten moment zrealizował postulaty dotyczące aktywnego rodzica, czyli tutaj wspomożenia rodziców po...
Ale większych...
Jeszcze nie, ale jest tego sporo, jeżeli mogę tylko powiedzieć.
Jeszcze nie.
Nie oszukujmy się, tu prawie nic nie zostało spełnione. Wzruszająca jest wiara pani Żukowskiej w dobre chęci rządzących, jednak chyba trochę oderwana od rzeczywistości, co udowodnili nam, wszyscy wspólnie, ostatnimi miesiącami sprawowania władzy. Ich zdaniem mają jednak dalej o co walczyć.
Jest to oczywiście utrzymanie praworządności w kraju i niepozwolenie prawicy na zrujnowanie zamku z kart, który tak skrupulatnie sobie układali. Wybory europejskie były porażką dla jednych i zwycięstwem dla drugich. Były także nie lada zaskoczeniem dla tych, którzy zwątpili w to, że opozycja może mieć jeszcze coś do powiedzenia w naszym kraju czy na arenie międzynarodowej. Prawo i Sprawiedliwość uzyskało wynik zbliżony do Koalicji Obywatelskiej, a Konfederacja ku zaskoczeniu wielu uplasowała się tuż za dwiema potęgami. To może rozwścieczyć, szczególnie że ugrupowanie jest ideologicznie największym konkurentem lewoskrętnych partii, co najmniej w kwestiach ideologicznych. Idąc o krok dalej, zdaniem polityków pewnych frakcji jest nawet zagrożeniem.
Ten wynik Konfederacji miałby się utrzymać, to potencjalnie jest ona w stanie no, być ewentualnie, mieć zdolność koalicyjną z Prawem i Sprawiedliwością. I to nie jest dobra informacja dla całej koalicji, ani dla Polski, bo to są siły wszystkie, które i PiS, i Konfederacja, które są antyunijne. No nie mówiąc już o innych rzeczach, które są zupełnie sprzeczne z wartościami lewicy.
Jakże łatwo jest być dzisiaj wrogiem ludzkości. Wystarczy krytykować Unię za wprowadzanie szkodliwych dla obywateli kontynentu rozwiązań, czy powątpiewać w sens nowo wprowadzanych zasad życia społecznego. Zresztą, nawet jeśli mieliby na celu zdewastować naszą wspólnotę, to czym różniłoby się to od poczynań lewicy? Chyba tylko sposobem. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema.